Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku, tym razem zestawienie wzmacniaczy do czterech tysięcy, czyli jednej z najpopularniejszych przedziałów cenowych, których pytacie nas o takie urządzenia. Znajdziecie tutaj zarówno rozwiązania, które będą po tej jasnej stronie mocy, mówię tutaj oczywiście o charakterystyce brzmienia, jak i po trochę ciemniejszej. Zaprezentujemy Wam rozwiązania, które będą bardziej rozbudowane, które będą takimi rozwiązaniami bazowymi, ale które będą oferowały troszkę bardziej fajniejsze granie, oraz rozwiązania, które będą modułowymi. Mam tutaj na myśli na przykład NADA C trzysta sześćdziesiąt osiem. Zapraszam do oglądania. Pierwszy wzmacniacz, który chcielibyśmy Państwu przedstawić, to Musical Fidelity model M dwa S I. Jeżeli chodzi o design, jest to dosyć prosta forma. Jak widzicie, mamy centralnie umieszczone pokrętło regulatora głośności oraz klawisze do zmiany źródeł, do wyboru tych źródeł oraz przycisk power. Tak więc to jakby na tym kończy się nasz panel czołowy. Jeżeli chodzi o tył, tutaj znajdziemy pięć wejść analogowych, przesuwkę taką w formie, mm, która pozwoli nam na przełączenie się w przypadku tego wejścia A U X na ewentualnie końcówkę mocy, czyli możemy go wykorzystać jako tylko i wyłącznie ominąć przedwzmacniacz, który jest w nim wbudowany i wykorzystać go jako typową końcówkę mocy do zestawów kina domowego, jako rozszerzenie i też w momencie, kiedy mamy chęć uzyskania znacznie lepszej jakości dźwięku i trochę zbudowania systemu zarówno dobrego do filmów, jak i do muzyki. Zyskujemy tutaj wyjście z przedwzmacniacza, czyli możemy do niego podpiąć końcówkę. Jeżeli chodzi o moc, to tutaj jest ona naprawdę dosyć spora, bo będziemy mieć siedemdziesiąt sześć watów przy ośmiu ohmach oraz sto trzydzieści siedem przy czterech, co pozwoli nam na napędzenie sporej rzeszy, rzeszy kolumn. Co do samego brzmienia, będzie to brzmienie dosyć neutralne, raczej z bardziej zdyscyplinowanym basem, z bardziej taką otwartością, rozdzielczością, większą detalicznością, więc jeżeli ktoś lubi selektywne rozwiązania, ewentualnie ma system, który chciałby trochę popchnąć, przesunąć ten jakby ciężar brzmieniowy w stronę góry oraz środka, to jak najbardziej będzie to dobry wybór. Kolejnym wzmacniaczem, który chcielibyśmy Państwu przedstawić, jest Marantz model P M sześć tysięcy siedem. Jest to jednostka, która w porównaniu do Musicala będzie prezentowała się trochę bardziej ekstrawagancko, może przez jednych uważany za bardziej nowoczesny poprzez zaokrąglone narożniki, aczkolwiek poniekąd to jest fajne, bo oczywiście wygląda znacznie lepiej, chociaż w przypadku dodatkowych urządzeń, jeżeli byśmy chcieli je dobierać, to oczywiście tutaj dla osób, które zwracają na to uwagę, jak cały system się prezentuje, to najczęściej będziemy skazani po prostu na urządzenia spod znaku Marantza, ewentualnie Moon, którego macie tutaj niżej, również może być takim elementem uzupełniającym tego typu rozwiązanie.
Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to na pewno tutaj należy wspomnieć, czego nie by, o, o czymś, o czego nie było w zasadzie w musicalu, czyli pokrętło regulacji barwy dźwięku na zasadzie bass-sopran oraz sekcja cyfrowa, którą tutaj dostajemy jakby w pakiecie, czyli dwa wejścia cyfrowe w postaci dwóch optycznych oraz jeden koaksjalny, co pozwoli nam w zasadzie na podłączenie telewizora czy też dodatkowych właśnie zewnętrznych urządzeń bez dokupowania na przykład D A C-a, tak jak w przypadku telewizora, to często bywa w momencie, kiedy mamy stricte analogowe urządzenie. Jeżeli chodzi o dodatkową opcję, jest tutaj wejście fono, które jest dedykowane do gramofonów posiadających wkładki typu M M. Jeżeli chodzi o brzmienie, będzie ono troszkę bardziej takie, może nie efekciarskie, ale na pewno bardziej ocieplone. Tak więc zyskujemy na nieco obszerniejszym dolnym paśmie. Jeżeli lubimy wzmacniacze, które będą nas kierowały w nieco takie cieplejsze rejony, to na pewno jest to jednostka, która pozwoli nam na uzyskanie tego efektu. Co do samej rozdzielczości, takiego budowania sceny, będzie to na pewno dosyć muzykalny wzmacniacz. Tak więc jak najbardziej tutaj do systemów, które byśmy chcieli budować właśnie idąc w tym kierunku, będzie to ciekawa opcja. Co do mocy, jest nieco słabszy niż Musical, tak więc będziemy musieć mu poświęcić troszkę więcej czasu na wybór odpowiednich kolumn, żeby poradził sobie z ich odpowiednim napędzeniem. Aczkolwiek no, nie jest to również jakiś słabeusz, więc podoła sporej grupie kolumn, które są dostępne na rynku. Kolejny wzmacniacz to Yamaha A S pięćset jeden. Yamahy chyba w zasadzie nikomu nie trzeba przedstawiać. Jest to marka, która jest przez większość z Was kojarzona. Jeżeli chodzi o design, to jest on na tyle ponadczasowy, Yamaha uznała go na tyle za taki uniwersalny, że w zasadzie on nawiązuje do urządzeń, które również mogliście widzieć czy też spotkać kilka, kilkanaście lat temu. Co do funkcjonalności, będzie mu bliżej rzeczywiście do Marantza. Znajdziemy tutaj również możliwość regulacji barwy dźwięku na zasadzie basu i sopranu oraz pokrętło dodatkowe loudness, które pozwala nam na uzyskanie pełniejszej dynamiki, pełniejszego obrazu dźwiękowego w momencie, kiedy to poten- gałka potencjometra głośności powędruje w te niższe rejony. Podobnie jak w przypadku Marantza będziemy mieć tryb Pure Direct, który będzie nam powodował ominięcie dodatkowych obwodów, które są niepotrzebne w momencie, kiedy odsłuchujemy tą muzykę, skrócenie tej ścieżki sygnału i uzyskanie jak najlepszej jakości dźwięku. Również w tym trybie nie będą Wam działały te pokrętła regulacji barwy dźwięku. Tak więc jeżeli ją naciśniecie, to tak naprawdę żadnej korekcji już nie będziecie mieli.
Co do sekcji cyfrowej, również tutaj znalazło się wejście optyczne oraz koaksjalne, dzięki czemu w bardzo prosty sposób możemy podłączyć na przykład telewizor. Jeżeli chodzi o brzmienie, to tutaj będzie ono troszkę pomiędzy Musicalem a Marantzem. Raczej w takim kierunku uniwersalnego, ale z lekkim ociepleniem. W momencie, kiedy szukamy rozwiązania trochę takiego, które nam pozwoli na korzystanie z większej ilości gatunków, jeżeli słuchamy dosyć szerokiego spektrum, a lubimy takie granie bardziej wyważone, to Yamaha może być bardzo dobrym wyborem. Co do dodatkowego jeszcze, no, o czym nie wspomniałem, znalazło się również na pokładzie wejście fono, które pozwala nam na korzystanie z i podłączenie gramofonu, który będzie posiadał wbudowaną wkładkę M M. Jeżeli chodzi o kolumny, to tutaj mamy z tyłu przełącznik, selektor w zasadzie impedancji, którą możemy sobie ustawić w zależności od tego, jakie kolumny podłączamy. Jest możliwe podłączenie dwóch par kolumn, tak więc tak samo jak w Marantzu możemy to zrobić. Możemy tutaj podłączyć kolumny w ilości czterech sztuk. N A D C trzysta sześćdziesiąt osiem, czyli wzmacniacz, który będzie jednym z bardziej nowocześnie wyglądających, przez to, że jest dosyć estetyczny panel. Mamy tutaj również takie zaokrąglone narożniki, które nadają mu troszkę bardziej nowoczesnego designu. Ale to nie jedno, dlatego że ten wzmacniacz nazwałbym takim rozwiązaniem modułowym. A to za sprawą tego, że z tyłu, na tylnym panelu, mamy dwa sloty dodatkowe, które możemy uzupełnić kartami takimi modułowymi, pozwalającymi nam na rozszerzenie funkcjonalności tegoż urządzenia. E, oprócz anteny bluetoothowej, która tutaj jest, możemy sobie właśnie tymi kartami dostarczyć, jakby rozbudować to urządzenie o dodatkową funkcjonalność sieciową, czyli o moduł BlueOS-owy, który pozwoli nam na korzystanie z radia internetowego, serwisów strumieniujących typu Spotify, Tidal, czy też zasobów naszych, które zgromadzimy na naszych dyskach sieciowych, e, oraz moduł H D M I, który w bardzo prosty sposób pozwoli nam na podłączenie się z zewnętrznymi urządzeniami, czy też Blu-rayem, jeżeli byśmy mówili o portach wejściowych, czy też telewizorem, jeżeli chodzi o port wyjściowy. Co oczywiście nie oznacza, że kupując samo urządzenie nie jesteśmy w stanie tego zrealizować, dlatego że tak samo jak w Marantzu, e, jesteśmy w stanie tutaj podłączyć się poprzez kabel optyczny z naszym odbiornikiem telewizyjnym, co no jakby uchrania nas przed dodatkowym wydatkiem w postaci przetwornika cyfrowo-analogowego. Jest to wzmacniacz, który pracuje w klasie D, tak więc pod kątem mocy nie zabraknie mu w zasadzie do napędzenia sporej grupy kolumn i tutaj wybór tych kolumn na pewno będzie mu trzeba trochę mniej poświęcić niż na przykład właśnie wspomnianemu wcześniej Marantzowi. Natomiast jeżeli chodzi o charakter grania, będzie to chyba jedno z najbardziej ekspresyjnych urządzeń, taki, który będzie oferował Tro, troszkę mocniejszy bas, bardziej obszerniejszy, bardziej taki rozbudowaną tą sekcję basową. Więc jeżeli lubimy właśnie taki charakter, troszkę solidniejszą podstawę basową, co sprawdza się dosyć ciekawie w przypadku rozwiązań do muzyki rockowej, popowej, rozrywkowej z radia, czy też elektronicznej, to jak najbardziej będzie to bardzo dobry wybór. Oczywiście tutaj możemy podłączyć sobie dwie pary kolumn, więc tak jak w przypadku poprzednich dwóch wzmacniaczy, zarówno Yamahy, jak i Marantza, jest możliwe podłączenie czterech kolumn. Cyrus One, czyli kolejne rozwiązanie, które należałoby chyba już nazwać futurystycznym, z racji tego, że ma bardzo kompaktową, zwartą formę oraz no, wita nas w bardzo taki właśnie nowoczesny sposób poprzez zaświecenie po kolei tych lampek LEDowych. Ale to nie tylko to, dlatego że został wyposażony również w moduł bluetoothowy oraz system detekcji impedancji, który jest dosyć unikalnym i w zasadzie autorskim rozwiązaniem, jeżeli chodzi o Cyrusa, polegającym na tym, że w momencie, kiedy włączymy urządzenie, oprócz właśnie tego powitalnego takiego efektu, zostanie wygenerowany taki pisk trochę w, z kolumn, co oznajmia nam tylko tyle, że system, czy też w zasadzie wzmacniacz, zidentyfikował sobie jakby kolumny i zmierzył przebieg charakterystyki impedancji i dostosował się do pracy konkretnie z tymi kolumnami. Jeżeli chodzi o jego rozmiary, to niech Was nie zwiodą, dlatego że jest to wzmacniacz, który pracuje w klasie D. Tutaj mamy zasilacz, który w zasadzie dysponuje dosyć sporą mocą, dlatego że to jest siedemset pięćdziesięciowatowy zasilacz, tak więc w przypadku wyboru kolumn zarówno jakby moc, jak i ten właśnie system detekcji impedancji przemawia za tym, że jest w stanie napędzić naprawdę już trudne do, do wysterowania kolumny, pomimo tego, że sprawia wrażenie mikrusa. Jeżeli chodzi o brzmienie, będzie to granie, które na pewno będzie odbiegało nieco od serii Classic, które fani marki Cyrus mogą kojarzyć, ale to jakby tutaj nie jest niczym nadzwyczajnym i, i, i w zasadzie Cyrus nawet tego nie ukrywa, dlatego że sami z siebie określają te urządzenia, czyli całą tą linię One, jako rozwiązania bardziej celujące w użytkowników, którzy poszukują grania właśnie w nowoczesnym wydaniu, bardziej takiego ekspresyjnego, przesuniętego troszkę w stronę tych niskich zakresów, ale tutaj w tym wypadku nie powoduje to takiego bardzo mocnego ocieplenia tej średnicy, a wręcz nawet przesunięcia jej trochę bardziej do przodu i spowodowania, że ten efekt takiego bardziej namacalnego dźwięku właśnie nam towarzyszy. Jedynym tylko elementem, do którego można by się tutaj przyczepić, będąc trochę bardziej uszczypliwym, to jest Przycisk Power, który w momencie, kiedy naciśniecie, to macie wrażenie, jakbyście włączali starą miniwieżę <laughs> i to tak naprawdę jest jedyne, co można by mu zarzucić. Dziękujemy za spędzenie z nami tego czasu. Mamy nadzieję, że pomogliśmy Wam wyselekcjonować troszkę bardziej te urządzenia, które, na które moglibyście zwrócić uwagę. Oczywiście nie są to wszystkie, które są dostępne na rynku, tak więc jeżeli byście chcieli poznać jakąś szerszą ofertę, któreś urządzenie by się Wam bardziej podobało, a chcielibyście alternatywy w takiej postaci charakterystyki, czy też o takiej charakterystyce brzmienia, jak najbardziej możecie się z nami skontaktować mailowo bądź też telefonicznie. Jak najbardziej chętnie Wam pomożemy w dodatkowym wyborze. A tymczasem na tym kończymy nasz odcinek. Zapraszamy Was na kolejne oraz do przeglądania ewentualnie pozostałych naszych treści oraz do pozostawienia łapki oraz subskrypcji, jeżeli byście oczywiście chcieli być na bieżąco z naszymi kolejnymi top pięć, ale nie tylko, bo tak jak mówię, tutaj tych treści, które dla Was przygotowaliśmy, jest dosyć sporo, każdy raczej może coś znaleźć dla siebie. Tak więc nie przedłużając, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!